Widzowie, Iskra Życia T V. Witam Was serdecznie w kolejnym, już trzydziestym odcinku cyklu Świadoma Kreacja Rzeczywistości – Praktyka. Dziś skupimy się na pytaniu, które brzmi niemal filozoficznie. Gdzie zaczyna się Twoja rzeczywistość? Zanim przejdziemy do głębszego rozważania, pozwólcie, że zainspiruję Was krótką refleksją. Czym jest dla Was rzeczywistość? Czymś, co pojawia się poza Wami? Czy może raczej przestrzenią, którą współtworzycie na co dzień? Odpowiedź na to pytanie jest kluczowa, ponieważ wpływa na to, jak postrzegacie swoje życie, jak reagujecie na zdarzenia i jak kształtujecie swoją przyszłość. Zacznijmy od pytania, które brzmi: co jest źródłem Twojej rzeczywistości? W praktyce to, co nazywamy rzeczywistością, jest sumą naszych myśli, przekonań, emocji i reakcji na świat zewnętrzny. Każdy z nas postrzega rzeczywistość inaczej, ponieważ każdy nosi w sobie unikalny zbiór doświadczeń, wartości i oczekiwań. A zatem, jeśli nasza percepcja kształtuje to, co widzimy i przeżywamy, to gdzie zaczyna się to widzenie? Gdzie zaczyna się Twoja rzeczywistość? Rzeczywistość, o której mówimy, nie jest tylko tym, co dzieje się na zewnątrz. Zaczyna się tam, gdzie kończy się Twoja percepcja, Twoje przekonania, Twoja reakcja na świat. Jest to przestrzeń, w której odgrywamy naszą rolę, ale również miejsce, w którym możemy świadomie wprowadzać zmiany. Oznacza to, że aby zmieniać zewnętrzny świat, musimy zacząć od zmiany w nas samych, od zmiany sposobu myślenia, emocji, reakcji. Chciałbym teraz podzielić się z Wami praktycznymi wskazówkami, jak świadomie kształtować swoją rzeczywistość, zaczynając od siebie. Tych wskazówek jest według mnie pięć. Sami ocenicie, czy mam rację, czy może jeszcze byście coś dodali. Pierwszą wskazówką jest świadome zarządzanie myślami. Każda myśl, którą kierujesz ku sobie lub światu, ma moc kreowania rzeczywistości. Nasze myśli tworzą obraz tego, jak postrzegamy siebie, innych i naszą przyszłość. Aby świadomie zarządzać swoimi myślami, warto zauważać negatywne przekonania. Często nie jesteśmy świadomi, jak wiele myśli o charakterze negatywnym przewija się przez nasz umysł. Przykłady to: to nie jest możliwe, jestem za stary, za młody, nie zasługuję na sukces.
Zaczynajcie od rozpoznania takich myśli, a następnie zastępujcie je afirmacjami, które budują pozytywne przekonania, na przykład jestem w pełni zdolny do osiągania swoich celów, czy każde wyzwanie jest szansą na rozwój. Kolejnym, yy, nazwijmy to tak, elementem świadomego zarządzania swoimi myślami jest praktyka afirmacji. Wiecie już, że afirmacje to krótkie, pozytywne zdania, które powtarza się, aby przekształcić negatywne myślenie. Na przykład jestem pełen energii i radości. Mam moc zmieniać moje życie. Powtarzanie afirmacji regularnie, na przykład codziennie rano, pomaga kształtować nasze przekonania, co w efekcie wpływa na naszą rzeczywistość. I ostatnim elementem w tej wskazówki jest cisza mentalna. Ważne jest, aby nauczyć się zatrzymywać szum myśli. Praktyki takie jak medytacja, skupianie na oddechu, czy po prostu chwile ciszy, w których nie robimy nic, pomagają w oczyszczeniu umysłu i przywróceniu go do harmonii. Powiedziałem, że jest pięć wskazówek. Kolej na drugą wskazówkę. Druga wskazówka to wibracje emocjonalne. Emocje są silnym motorem napędowym, który przyciąga do nas określone wydarzenia, osoby i okoliczności. Aby zmienić swoją rzeczywistość, należy świadomie zarządzać swoimi emocjami. Jak to robimy? Hmm. Najlepiej y, zacząć od podnoszenia wibracji emocjonalnych. Najpierw zwróćmy uwagę na to, jak się czujemy w różnych momentach dnia. Czy dominują w nas emocje takie jak strach, frustracja, smutek? Jeśli tak, spróbujmy je zamienić na emocje o wyższej wibracji, jak radość, wdzięczność czy miłość. Możemy to zrobić poprzez, w przypadku wdzięczności, codziennie przed snem lub rano wypiszmy trzy rzeczy, za które jesteśmy wdzięczni. To pozwala podnieść nasze wibracje i zacząć dzień w pozytywnym nastawieniu. Możemy podnieść wibracje emocjonalne, na przykład uśmiechając się. Często uśmiech, nawet sztuczny, może natychmiast poprawić nasze samopoczucie i wywołać pozytywne emocje. Warto praktykować to w chwilach, gdy czujemy, że energia nam opada. Podnoszenie wibracji emocjonalnych to również słuchanie muzyki. Muzyka ma ogromny wpływ na nasze emocje. Słuchając utworów, które podnoszą nas na duchu, wprowadzamy się w stan relaksu lub radości.
Oprócz podnoszenia wibracji emocjonalnych, warto przy tej wskazówce, o której mówiłem, kontrolować reakcje emocjonalne. Często zdarza się, że reagujemy emocjonalnie na sytuacje zewnętrzne, co prowadzi do frustracji i konfliktów. Starajmy się zauważać swoje reakcje na bodźce z zewnątrz. Jeśli poczujemy, że emocje biorą górę, zatrzymajmy się na chwilę, weźmy głęboki oddech i przemyślmy, jak chcemy odpowiadać. Wybór reakcji to nasza moc kreacji. Kolejną wskazówką jest działanie z zamiarem. Zarówno myśli, jak i emocje są fundamentem naszej rzeczywistości, jednak to działanie przekłada je na konkretne efekty. Aby świadomie kształtować swoją rzeczywistość, powinniśmy działać z określonym zamiarem. Takim określonym zamiarem jest określenie celu. Zanim przystąpimy do działania, musimy mieć jasno określony cel. Powiedziałem musimy, ale oczywiście to nie jest obligatoryjne. Należy określić, czego naprawdę chcemy w życiu. Działajmy na rzecz tych celów, dbając o to, by były one zgodne z naszymi wartościami i pragnieniami. Cele powinny być SMART. Zapewne słyszeliście to określenie. Konkretne, mierzalne, osiągalne, realistyczne i ściśle określone w czasie. Kolejnym, yy, kolejnym krokiem w skutecznym działaniu z zamiarem są małe kroki. Zamiast czekać na wielką zmianę, skupmy się na małych, codziennych działaniach, które przybliżają nas do celu. Każdy krok w stronę realizacji naszych marzeń to akt kreacji naszej rzeczywistości. I ostatni, ostatni element to zamiar i działanie zgodnie z intencją. Działanie bez zamysłu jest jak podróż bez mapy. Zanim podejmiesz jakiekolwiek działanie, upewnij się, że jest ono zgodne z twoimi głębokimi intencjami. Zadawajmy sobie pytania. Czy to, co teraz robimy, prowadzi mnie w kierunku moich celów?
Przejdźmy do omówienia czwartej wskazówki. Jest nią wizualizacja. Wiecie już, że wizualizacja to potężne narzędzie, które pomaga przekształcić marzenia w rzeczywistość. Aby to robić skutecznie, za wskazane uznać należy tworzenie obrazu przyszłości. Zamiast myśleć o tym, czego nie chcesz, skoncentruj się na tym, co chcesz osiągnąć. Zamknij oczy i wyobraź sobie swoją idealną rzeczywistość. Jak wygląda twoje życie, gdy spełniasz swoje marzenia? Jak się czujesz? Jakie emocje temu towarzyszą? Następnie spędź kiel- kilka minut każdego dnia na wizualizacji. Zrób to zaraz po przebudzeniu lub przed snem, kiedy umysł jest bardziej otwarty na tworzenie nowych obrazów. Wizualizacja wprowadza twój umysł w stan, który pozwala przyciągać do ciebie odpowiednie okoliczności. I w końcu w wizualizacji nie ograniczaj się do obrazów. Dodaj dźwięki, zapachy, a nawet dotyk. Im bardziej zmysłowe będą twoje wyobrażenia, tym mocniej będą one oddziaływać na twoją rzeczywistość. I czas na ostatnią, piątą wskazówkę, którą jest bądź obecny. Obecność w teraźniejszości to klucz do świadomej kreacji. Większość z nas zbyt często rozprasza się w myślach o przeszłości lub przyszłości. Zapominamy o potędze chwili obecnej. Warto stosować praktykę uważności. Uważność to świadome bycie w danej chwili bez oceniania i bez rozpraszania się. Aby to zrobić, zwróć uwagę na swoje zmysły. Zauważ dźwięki wokół ciebie, zapachy, tekstury, które czujesz w dłoniach, czy smaki, które próbujesz. Codzienne praktykowanie uważności w zwykłych czynnościach, takich jak picie kawy czy spacer, pomoże ci w pełni przeżyć życie. Ważnym elementem w tym kroku bycia obecnym jest medytacja. Medytacja to doskonała technika, która pomaga zatrzymać gonitwę myśli i przywrócić koncentrację na tu i teraz. Po kilku minutach medytacji poczujesz się bardziej spokojny i zharmonizowany, a twoje działania staną się bardziej świadome.
I w końcu bycie obecnym oznacza również akceptację tego, co jest. Zamiast dążyć do perfekcji, zaakceptuj to, co teraz się dzieje. Często opór przed teraźniejszością powoduje stres i frustrację. Akceptacja prowadzi do wewnętrznej harmonii i otwiera drogę do dalszych zmian w życiu. Omówiłem pięć wskazówek. Przypomnę je jeszcze raz. Pierwsza wskazówka to jest świadome zarządzanie myślami. Druga wskazówka to są wibracje emocjonalne. Trzecia wskazówka to jest działanie z zamiarem. Czwarta to wizualizacja. I piąta to bycie obecnym. Na koniec zachęcam Was do prostego, ale potężnego ćwiczenia. Zatrzymajcie się na chwilę i zadajcie sobie pytanie. Gdzie zaczyna się moja rzeczywistość? Jestem pewny, że odpowiedź pojawi się w Waszym umyśle. Czasami to, co najprostsze, ma największą moc. Świadome kształtowanie rzeczywistości to proces, który wymaga praktyki, jednak efekty są nieocenione. Pamiętajcie, że to, co dzieje się w waszym wnętrzu, ma bezpośredni wpływ na to, co dzieje się na zewnątrz. Zatem jeśli chcemy zmienić naszą rzeczywistość, zacznijmy od zmiany siebie. Dziękuję, że byliście ze mną w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym odcinku kluczowym, stanowiącym podsumowanie dotychczasowych trzydziestu praktycznych rozważań dotyczących świadomej kreacji własnej rzeczywistości. Zrealizowałem wszystkie dotychczas zgłoszone przez naszych subskrybentów tematy. Tych z Was, którzy jeszcze nie subskrybują naszej telewizji, zachęcam do kliknięcia przycisku oraz polubienia naszego fanpage'a, do którego link znajdziecie w opisie tego nagrania. Zaproście swoich znajomych, aby jak najwięcej osób miało możliwość poznania praktycznych sposobów zmiany swojego życia. Przekażcie im, że istnieje bezpłatna telewizja Iskra Życia T V, w której poruszane są wyłącznie pozytywne, praktyczne tematy związane z rozwojem osobistym, holistycznym podejściem do zdrowia i szeroko rozumianą duchowością.
Życzę udanego wieczoru. Zapraszam na finałowy odcinek tego cyklu już we wtorek, czternastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego, jak zawsze o szesnastej zero zero. Proście swoich znajomych, aby dowiedzieli się, że można zmieniać swoją rzeczywistość. We wtorek podzielę się z wami, jak ja zrobiłem to krok po kroku. Zapraszam serdecznie wszystkich zainteresowanych. Mówił Marek Zadęcki.